Przed Państwem uchwyt rowerowy Aguri model Advance, przystosowany do zamocowania na klapie tylnej samochodu i transportu maksymalnie 3 rowerów. Uchwyt składa się z dwóch części, które należy ze sobą połączyć przed zamontowaniem go na samochodzie. Przystępując do montażu, w pierwszej kolejności luzujemy śruby łącznika zębatek, by rozłożyć ramiona uchwytu. Po dokonaniu tej czynności dokręcamy i unieruchamiamy tę część uchwytu. Następnie luzujemy i demontujemy śruby przeznaczone do połączenia obu części uchwytu. Kolejną czynnością jest złożenie obu elementów uchwytu rowerowego i połączenie ich w całość za pomocą śrub z pokrętłami. Uchwyt rowerowy Advance złożony w jedną całość na tym etapie montażu jest konstrukcją ruchomą. Po wstępnym założeniu go na klapę i po oparciu o górną część zderzaka odkręcamy śruby, dopasowując rozstaw ramion wzdłużnych do kąta pochylenia tylnej szyby, o którą oparta jest część uchwytu, po czym śruby dokręcamy. Kolejną czynnością jest poluzowanie pasków łączących uchwyt z górną częścią tylnej klapy bagażnika i założenie metalowych końcówek pomiędzy dach a klapę. Następnie należy naprężyć paski wstępnie i zablokować je, dociskając klamerką. Czynności te należy powtórzyć, montując pasek po drugiej stronie samochodu. Następnie odchylamy do tyłu ramię z zamontowanymi na nim rynienkami. Po wykonaniu tych czynności rozwijamy paski łączące środkową część klapy z uchwytem rowerowym Advance, umieszczając metalowe końcówki w bocznych szczelinach pomiędzy klapą, kloszami świateł bądź błotnikami pojazdu. Paski naprężamy i blokujemy klamerką. Tę samą czynność powtarzamy po obu stronach pojazdu. Analogiczne czynności montażowe wykonujemy w przypadku ostatniej pary pasków łączących uchwyt rowerowy z dolną częścią klapy bagażnika. Tu metalowe końcówki wsuwamy w szczelinę pomiędzy klapą a zderzakiem pojazdu. Po dokonaniu tych czynności należy mocno docisnąć kolejno wszystkie paski.
Po posadowieniu rowerów w rynienkach kołowych należy za pomocą ruchomych ramion nośnych przytwierdzić rower do uchwytu za pomocą szczęk montażowych oraz pasków zabezpieczających. Tę samą czynność powtarzamy w przypadku pozostałych dwóch rowerów montowanych na uchwycie Advance. Dodatkowo wszystkie koła rowerów zapinamy na rynienkach paskami zaciskowymi. Następnie przystępujemy do zabezpieczenia przewożonych rowerów paskiem dookólnym łączącym jednoślady z uchwytem rowerowym. Po jego napięciu blokujemy koniec paska klamerką. Po dokonaniu wszystkich czynności montażowych sprawdzamy stabilność połączeń oraz mocno dociskamy wszystkie paski. Po przejechaniu pierwszych 50 km ponownie sprawdzamy stabilność konstrukcji. Życzymy miłego użytkowania uchwytu rowerowego Aguri model Advance.